Wszystkie teksty, rysunki, zdjęcia oraz wszystkie inne informacje zawarte w niniejszym filmie są chronione prawami autorskimi i należą do Federacji Stowarzyszeń Amazonki lub zostały wykorzystane na podstawie odpowiednich licencji. Prezentowany materiał filmowy został stworzony wyłącznie do celów edukacyjnych dla osób leczonych z powodu raka piersi oraz wszystkich innych zainteresowanych niniejszą kwestią osób i może być użytkowany bezpłatnie w celach niekomercyjnych na ogólnie przyjętych zasadach dotyczących praw autorskich. Zabrania się użytkowania niniejszego materiału filmowego w celach innych niż edukacyjne lub profilaktyki zdrowotnej, w szczególności zabrania się wykorzystywania go w całości lub jego fragmentów do celów komercyjnych i czerpania z niego korzyści majątkowych. Materiał filmowy stanowi zwartą całość i jest ogólnie i bezpłatnie dostępny do odtworzenia w zaprezentowanej formie. Zabrania się jego kopiowania, modyfikacji lub wykorzystywania fragmentów filmu bez zgody Federacji Stowarzyszeń Amazonki, która jest właścicielem praw autorskich do tego filmu. Zgoda taka musi zostać wyrażona w formie pisemnej. Federacja Stowarzyszeń Amazonki.
Nasz filmik jest wykonany w celach poglądowych i informacyjnych. Pierwsze, co to jest kompresoterapia? Kompresoterapia to ważny element terapii przeciwobrzękowej. Jest to bandażowanie kończyny. Wykonuje się je w celu zmniejszenia obrzęku limfatycznego. Dlaczego kompresoterapia? Ponieważ w tej metodzie wykonuje się kompresję, którą wytwarza się przez bandaże elastyczne. Wytwarza się tam podciśnienie, które zwiększa odpływ limfy. W jakim celu się ją stosuje? Obniża efektywne ciśnienie ultrafiltracyjne, zwiększa odpływ żylno-limfatyczny, poprawia funkcję pompy mięśniowej, rozluźnia włókniście zmienione tkanki, utrwala efekt manualnego drenażu limfatycznego. Kto ją wykonuje? Najlepiej, jeśli wykona ją fizjoterapeuta. Co jest potrzebne do wykonania kompresoterapii? Przede wszystkim bawełniany mankiet, który chroni skórę oraz wchłania wilgoć. Wąskie bandaże podtrzymujące palce, które powodują ucisk, ale nie ograniczają ich ruchomości. Następnie sprasowana wata, która niweluje równości podczas bandażowania. Materiał piankowy, który stosujemy na ruchome części naszej kończyny, czyli wewnętrzna część naszej dłoni, nadgarstek oraz dół łokciowy.
Oraz bandaże short stretch, czyli bandaże elastyczne, które stosujemy u pacjentów, którzy są aktywni ruchowo. Jak wygląda kompresoterapia? Do naszego bandażowania będziemy potrzebować rękaw bawełniany, małe bandaże podtrzymujące palce, watę oraz różnej szerokości bandaże elastyczne. Zacznijmy sobie od rękawa bawełnianego. Oczywiście rękawy bawełniane często są sprzedawane w rolkach, dlatego sobie odmierzamy u naszego pacjenta długość takiego rękawa. Najlepiej, jeżeli sobie założymy na kończynę. Troszeczkę nam powinien ten rękaw tutaj nachodzić. I teraz prosimy, aby nasza pacjentka zgięła sobie paluszki, tak? Zakręcamy sobie i odcinamy. My już akurat mamy gotowy rękaw, także nie robimy tego. Podciągamy sobie u naszej pacjentki rękaw do góry. Dobrze. Podkładamy sobie pod pacjentki kończynę jakiś wałek, żeby nam było wygodnie i zaczynamy. Po zabandażowaniu dłoni i palców fizjoterapeuta sprawdza, czy nie jest czasami bandaż zbyt mocno zawinięty. Sprawdza, naciska za pomocą nacisku na palce, sprawdza, czy krew dopływa do palcy. I mamy ostatni palec. Tutaj się nam ładnie trzyma, ale możemy sobie też przykleić plasterek, żeby się wszystko ładnie trzymało. Teraz zakładamy sobie rękaw. Ja już tutaj miałam wcześniej wyciętą dziurę na kciuk. Oczywiście można wcześniej to sobie dopasować do pacjenta i zrobić. Naciągamy i zakładamy sobie watę. Teraz nakładamy już bandaż elastyczny. Zawinęliśmy sobie część dolną ręki. I teraz tak, mamy kolejny bandaż elastyczny, jest on szerszy.
I dalej prowadzimy nasze bandażowanie. Ręka pacjenta w trakcie bandażowania powinna być napięta. Możemy sobie oprzeć rękę pacjentki o nasz brzuch i wykonujemy dalej bandażowanie. Teraz w dole naszym łokciowym moglibyśmy zastosować taką gąbeczkę, natomiast jeśli jej nie posiadamy, zawijamy sobie kilka razy watę i dalej zawijamy sobie wokół kończyny. Odkładamy sobie nasz klin i dalej wykonujemy. I bierzemy sobie kolejny szerszy, wchodzimy na szerszą partię naszej kończyny, zaczynamy pod spodem, nie przechodzimy przez nasz staw łokciowy i kontynuujemy naszą jodełkę. I kończymy naszą jodełkę. Możemy sobie przykleić plasterek i zakładamy na to nasz bawełniany rękaw. I nasza ręka jest gotowa. Jak się, pacjentko, czujesz?
Czuję kompresję, ucisk, ale chyba tak powinno być.
Ciężka?
Ciężka.
Trochę ciężka. I pacjentka może teraz sobie zacząć ćwiczyć jak najbardziej w zabandażowanej ręce. Kinesiology taping. Czym jest? Kinesiology taping jest to metoda wspomagająca rehabilitację. Często jest zwana plastrowaniem dynamicznym. Jest to jedna z metod stosowanych przez fizjoterapeutów w celu zniwelowania obrzęku. Polega ona na oklejaniu specjalnie do tego przeznaczonymi taśmami, zwanych też często tejpami. Oklejamy określoną część ciała, w której jest dany problem. Możemy oklejać na przykład bliznę.
Mamy tutaj bliznę naszej pacjentki, zrobiłyśmy na przedramieniu, ale oczywiście chodzi nam o bliznę, która znajduje się po usunięciu piersi. Będę teraz pokazywać Wam metodę limfatyczną, tak, którą stosujemy na bliznę. Wycinamy sobie z naszej taśmy takie malutkie plasterki. Odklejamy sobie. I teraz delikatnie naciągamy i naklejamy skośnie na bliznę. Bierzemy następny, zaczepiamy sobie początek, odklejamy, delikatnie naciągamy i skośnie. Wychodzi nam taki ładny krzyżyk i jedziemy dalej. Staramy się, aby plasterek trochę zahaczał o skórę, żeby nie było to całkiem plaster na plastrze, żeby się lepiej trzymał. Możemy potrzeć nasz tape, żeby uruchomić klej. Ważne jest, aby przed wykonaniem aplikacji sprawdzić sobie, czy pacjentka nie jest uczulona na taśmy, czy na klej, który się znajduje na nim. Można wyciąć sobie kawałeczek taśmy, a następnie zakleić na przykład za uchem, przytrzymać chwilkę, jakieś 5-10 minut i sprawdzić, czy nie ma zaczerwienienia. I ostatni.
I tak wygląda metoda zastosowana na bliznę pacjentki. Twórcą tej metody jest japoński chiropraktyk dr Kenzo Case. Mamy kilka rodzajów plastrowania. Plastrowanie można zastosować na mięśnie, na powięź. Jeśli chcemy usztywnić na przykład staw, są też plastry, które stosuje się po prostu plastrowanie usztywniające. Natomiast nas najbardziej tutaj interesuje aplikacja limfatyczna, ponieważ chcemy się pozbyć obrzęku limfatycznego. Warto jednak zaznaczyć, że ta metoda jest tylko wspomagająca przy redukcji obrzęku. Nie należy jej stosować samej jako terapię. Warto dołączyć do tego ćwiczenia oraz manualny drenaż limfatyczny. Taping pozwala odprowadzić oczywiście nadmiar chłonki, która się zgromadziła, pozwala odprowadzić ją do większych zbiorników, no i tym samym umożliwia właśnie zmniejszenie tej opuchlizny. W jakim celu się stosuje? Oczywiście właśnie w redukcji obrzęku, czy na przykład też w zmniejszeniu krwiaków, czy też siniaków. Która metoda jest odpowiednia dla Ciebie? Jak wcześniej wspomniałam, najlepszą metodą jest aplikacja limfatyczna. Jak wygląda aplikacja? Zanim zaczniemy aplikację, musimy sobie odmierzyć długość taśmy z przodu ramienia, jak najbliżej węzłów pachowych. Odmierzamy sobie mniej więcej do okolicy łokcia. To samo będzie po stronie tylnej. Następnie odmierzamy sobie przedramię od wyrostków do mniej więcej gdzieś okolicy naszego nadgarstka. Wycinamy sobie i będziemy naklejać. Zaczynamy aplikację. Odklejamy sobie początek. Przyklejamy z przodu ramienia. Staramy się w okolicy blisko naszych węzłów chłonnych. Przyklejamy sobie początek, pocieramy.
Żeby uaktywnić klej i zaczynamy. Mamy pierwszy pasek, przyklejamy z naciągiem 0% lub 20%. Zrobimy sobie z naciągiem 20%. Tak wygląda 100. Popuszczamy sobie i naklejamy na naszą kończynę. Hop. Pocieramy, aktywując i następny. Bierzemy sobie kolejną taśmę, przyklejamy sobie ją z tyłu, od strony łopatki, tutaj również blisko dołu pachowego. Przyklejamy sobie początek i następnie naklejamy nasze odnogi. Możemy sobie skrzyżować nasze taśmy.
I tak wygląda nasza aplikacja po zakończeniu.